Ciskam.
I uwaga, proszę Państwa, deska robi pierwszy trik. Ach, poleciała pięknie, popatrz, jak daleko. Pokaż tutaj Państwu. I wraca się, wraca i robi obrót. I obrót, i obrót. I jeszcze jeden obrót. Proszę zobaczyć, jaka zwinna. I teraz, uwaga, to jest popisowy numer. Jeszcze. Pięknie! Co za deska. Niesamowicie. Robi jeszcze jeden najazd. Pięknie poleciała. Aż do tego. I salto, i obrót. I wraca się, i robi salto. Podjechała, uwaga, i zjazd. Co za piękne triki. Co za piękne triki robi. Jeszcze kładenie z brzucha. Coś pięknego. Kończymy pokaz. Deska wygrała.
No, jak się pauza?
Naciśnij u góry.
To?